Cześć.
Cześć.
Jesteśmy dzisiaj na Raduni, jesteśmy z Mopem, naszym wrocławskim anarchistą rowerowym i rozmawiamy o nowym Deore. Wiem, że jesteś w ogóle fanboyem Shimano i używasz Shimano w swoich rowerach, ale są to starsze grupy, 1x11, dobrze pamiętam?
Wyłącznie. Tak, w żadnym z moich rowerów dwunastki jeszcze niestety nie mam. Jeżdżę i w endurówce, i w X-ówce mam jedenastkę zeszłoroczną. Czy tam z 2 lata wstecz, już nie wiem, nie pamiętam.
Na poziomie XT, XT, XTR.
XT, XTR. Tak.
Jakie są twoje pierwsze wrażenia? Dostałeś nowiutką grupę, jesteś też mechanikiem, miałeś możliwość ją sobie ustawić. Jakie są twoje pierwsze wrażenia po tych kilku jazdach, lataniach? Byliśmy razem w Lesie Osobowickim, jesteśmy teraz na Raduni. Co myślisz o nowym Deore?
Jestem pozytywnie zaskoczony, bo grupa jest bardzo precyzyjna. Działa fajnie, fajnie się współpracuje tu z manetką, która jest stryknę sztywna. Mam na myśli to, że na przykład jedenastkowe SLX-y, czy tym bardziej Deore były strasznie gumowe. Dopiero XTEC i XTR działały jak należy. Także tu jest jakiś progres, bo nowe XT i XTR dwunastkowe działa po prostu wspaniale, a Deore jest według mnie gdzieś na poziomie między zeszłorocznym SLX-em a X-Teciem. Chodzi mi o takie odczucia pracy manetki, która w Shimano jest w ogóle kluczowa dla pracy napędu.
Czyli zdecydowanie, czyli według Ciebie dowartościowano tą grupę i działa lepiej niż poprzednie Deore.
Tak, ja tak uważam. Czy tak jest, nie wiem, ale to jest moje zdanie, tak to czuję.
W tym rowerze jest cały zestaw zamontowany, to znaczy 1x12 napęd plus hamulce. To są hamulce czterotłoczkowe, mamy 180 tarczę z przodu, 160 z tyłu. Wrażenia na temat hamulców? Jak działają?
Zawsze lubiłem Shimano, więc pasuje mi ta modulacja, to jak działa klamka i tak dalej. Te hamulce działają nieźle, mimo tego, że są poskładane akurat nie na jakichś tam najwyższych na świecie tarczach. Więc pewnie gdyby jeszcze to poskładać z jakimiś ice-techami, to byłoby w ogóle super.
Czyli ta moc jest wystarczająca. Czy te cztery tłoczki są wystarczające w takim zastosowaniu do ścieżkowego roweru, gdzie trochę latasz i czasami też jednak ostro hamujesz?
Wydaje mi się, że w zupełności. No nie miałem okazji tego sprawdzić na żadnej trasie stricte zjazdowej, więc nie wiem, czy by się ugotowały, czy może nie, ale do takiej jazdy ścieżkowo-trailowej, czy jak to się teraz nazywa, sorry, nie wiem, ale tak jak jeździ generalnie 95% ludzi, one są w zupełności wystarczające.
A powiedz mi, są takie rzeczy, Deore została klamka na przykład troszeczkę hamulcowa odtaniona w ten sposób, że nie ma tych otworów, które normalnie zapobiegają ślizganiu się dłoni, czy wiesz, na przykład nie ma regulacji.
pokrętłem, jeżeli chodzi o ustawienie? Czy to w ogóle przeszkadza, czy to są takie rzeczy?
Nie ma, nie ma, jest tylko imbus. No te otworki, no bez tego nie da się jeździć po prostu. Nie, oczywiście żartuję, te otworki nie mają specjalnie żadnego znaczenia. Być może fajnie, jak jest regulacja kręcona pokrętłem, a nie imbusem, tak jak tu.
Mhm.
Ale czy to jest jakiś największy problem życia? Nie wiem, nie wydaje mi się.
Mhm.
Generalnie hamulce jakoś nie zmieniają swojej charakterystyki, bo wyszło słońce, bądź nie wiem, zrobiło się zimniej, więc po jednym ustawieniu one działają tak, jak działały.
A czy z samym napędem, jeżeli chodzi o naciąg w tej chwili tej przerzutki, w ciągu tych 2 tygodni miałeś jakieś problemy? Czy masz uwagi co do twardości tej sprężyny, czy tłumika drgań? Czy jest tak, jak jesteś przyzwyczajony, jest ok, pomimo tego, że jest to troszeczkę tańsza grupa?
Nie, wydaje się wszystko ok. Łańcuch mi nigdzie nie spadał, jakieś takie rzeczy się nie działy. Też specjalnie nie trzyma to tak mocno, żeby znowu, nie wiem, zamulać manetkę.
Mhm.
Właściwie wszystko jest... No właśnie o to chodzi z Shimano, że ono po prostu działa, jakoś nie ma co drążyć. Działa, jest ok. Jedynie co no zobaczymy po dłuższym czasie, co to się stanie, bo jednostkowe, niższe grupy miały tendencję do tego, że się po prostu no, sypały. Sam przerobiłem parę SLX-ów, chodzi mi o przerzutki, które po prostu zdechły po tygodniu, a mam jednego XTK, którego tłuczę trzeci sezon w endurówce i on działa, nawet nie dostał luzu.
Mhm. Mhm. Czy masz jakieś uwagi co do tych kół? Rozmawialiśmy o tym, że mogły być trochę lżejsze, bo mówiłeś, że rower muli. Ale no mówię, uświadomiłem ci, że ważą 2300 zestaw. To są tanie koła Deore podstawowe, plus nowe opony Schwalbe też są dość ciężkie, koło kilograma.
No właśnie, może stąd te odczucia, bo nie spodziewałem się, że koła ważą aż tyle, a temat czego, jak ten rower muli pod górę, nie chcę przesądzać, czy to jest spowodowane tylko i wyłącznie kołami. Bo koła to koła, rower to rower też.
Ale czy jakieś problemy miałeś ze sztywnością czy kół, jakby skacząc o negatywne, pozytywne odczucia, czy po prostu koła?
Ja generalnie nie miewam jakichś super problemów, jeżeli chodzi... Nie miewam super problemów ze sztywnością <laughs> kół, bo ja nie ważę dużo, więc rzadko mam jakieś takie, nie wiem, chyba dwa razy w życiu mi się zdarzyło, że czułem, że koła się faktycznie trochę wyginają.
Mhm. Mhm.
To tu jakbym miał coś powiedzieć, to wydaje mi się, że są sztywne. To jest okej.
Czy dla takiego zawodnika jak ty, który generalnie jest mocny, no bo często jesteś albo na podium, albo w okolicach podium,
Jak czołówka nie przyjedzie, to tak.
no ale jesteś wysoko, to jest, no wiesz, no na wielu bez problemu jest to dziesiątka bardzo często, prawda?
No dobra. Mhm.
Na maratonach. Czy taki zakres przełożeń aż z 51, czy uważasz, że to jest w ogóle sens? Czy używasz tak miękkich przełożeń?
To jest temat rzeka i faktycznie zależy jak kto jeździ. U siebie w rowerze tym maratonowym jeżdżę na przełożeniu 34 z tyłu do 46.
Mhm.
I zdarzyło mi się parę razy, że może tak, nie, że zabrakło, bo wszystko wyjechałem, ale że fajnie, gdyby było więcej, bo w trzeciej godzinie wyścigu góry się robią trochę stromsze po prostu, inaczej się na to patrzy.
Mhm. Mhm.
Ale z kolei w rowerze enduro mam z przodu 36, a z tyłu kasetę do 40 i no, obskakuję te wszystkie podjazdy, jakoś daję rady, więc nie wiem, wydaje mi się, że 10-50 jest spoko, bo daje możliwość zastosowania dużej zębatki z przodu.
Mhm.
Na pewno gdybym miał taki napęd u siebie w rowerze, to z przodu bym pewnie załadował 38.
Okej.
Po prostu, bo przełożenie ostateczne to pod górę jest to samo, a daje to jakąś opcję manewru przy dużych prędkościach.
Okej. 38. Mhm.
Bo niestety te wszystkie napędy połączone z tymi śmiesznymi zębatkami typu 30, 32, no
Mhm.
pod 40 na godzinę jest koniec, zamyka się już licznik kadencji, już nie ma w co deptać.
Po takich tych dwóch tygodniach na razie tylko jeżdżenia, poleciłbyś tą w ogóle grupę? Pierwsze wrażenia.
Wydaje mi się, że okej, zależy, co prawda nie, ja nie wiem, ile to kosztuje wszystko. Przypuszczam, że może być tak, że nie ma super wielkiej różnicy między Deore a SLX-em, więc pewnie gdyby komuś polecać, to albo Deore, albo od razu przeskok na XTK, który znając życie kosztuje 2 razy tyle.
Mhm.
Więc jak ktoś nie ma ciśnienia na taką już, no nie wiem, czy XTK jest znowu biżuterią, ale to już jest dobra grupa, no nie ma co stękać.
Mhm.
Jak ktoś chce sobie złożyć rower, który ma ten cały zakres, działającą precyzyjnie, dobrze przerzutkę, która też jak się urwie na pieńku, to przynajmniej będzie kosztować pewnie 250 zł, a nie jak SRAM 800, to myślę, że to jest super rozwiązanie.
Mhm. Mhm.
I poza tym no zawsze można sobie to jakoś tam poszczególne elementy wymieniać na wyższe grupy.
No tak, no na przykład zmienić samą przerzutkę.
Jak ktoś będzie chciał lżejszą kasetę, to może wymienić kasetę, można zostawić manetkę, zmienić przerzutkę. Więc w takim porównaniu na pewno jest to grupa warta uwagi i zastanowienia się nad nią.
Dzięki. Jesteśmy ciekawi waszych opinii na temat Deore.
I grzmi.
Nasze wrażenia pierwsze są ok. Test długodystansowy, tak jak mówiłem, jeszcze nastąpi.